Po tym na przykład, że w lodówce znajdujemy przeterminowane produkty albo produkty w jakichś dużych ilościach, zupełnie, zupełnie takich nie do przerobienia, albo na przykład po tym, że chory ubiera się nieadekwatnie do pogody, że jest zdezorientowany, nie potrafi trafić do sklepiku, w którym całe życie robił zakupy, czy kupował pieczywo, czy gazetę, błądzi w drodze powrotnej, ma problemy na przykład w mówieniu, brakuje mu słów, coraz częściej mówi: nie wiem, nie pamiętam, boli mnie głowa, zapytaj mnie o to kiedy indziej. Wszystkie te objawy powinny, powinny nas zaniepokoić. Ta pierwsza diagnoza dobrze jest, żeby szła w parze z diagnozą neuropsychologiczną i diagnozą psychiatryczną bądź neurologiczną, dlatego że to jest szereg badań, które trzeba będzie wykonać. No, nigdy jednoosobowo nie stawia się rozpoznania, wymaga to bardziej szczegółowej diagnostyki, więc myślę, że czy zaczniemy od psychologa, czy od psychiatry, czy od neurologa, każda droga jest w porządku. Myślę, że to też zależy od otwartości, bo czasem jest tak, że są ludzie, którzy absolutnie za żadne skarby świata do psychiatry nie pójdą, więc mogą pójść do psychologa, mogą pójść do neurologa. Myślę, że, myślę, że to nie ma aż tak dużego znaczenia. Wszyscy ci specjaliści znają się na swojej pracy i myślę, że już odpowiednio pokierują pacjenta w zależności od tego, co stwierdzą w badaniu diagnostycznym.